Witam was wszystkich bardzo, bardzo przeserdecznie. Z tej strony Rafał i reszta Januszy. Nie wiem, co to się właśnie teraz dzieje, bo w sumie to trochę mnie nie było, bo byłem na wakacjach w sumie, ale z tego co widzę, to Janusze dobrze się bawią, a tam nie wiem, czy to chyba nie są zombie, to moglibyśmy już tam ich zabić, więc Janusze zapraszam do zabawy. <clears throat> Dawno mnie nie było, przepraszam za to, no ale nie udało mi się zrobić jednak na zapas filmów. Mimo że miałem taką wolę. To są jakieś bliźniaki, o Jezus. Zupełnie jak na filmie o zombie. O kurde, policja przy... A, why? Czy ja umarłem? Ty, no ja chyba umarłem, nie? What the fuck? Potrąciło mi auto, to było totalnie niesprawiedliwe. Dobra, spokojnie. To znowu to załatwimy tak jak było poprzednio. Mniam. Mózg Boba.
Ja ci pokażę za co.
I kolegę też tutaj już możemy mu podziękować. O tutaj, o, ten gościu ma teraz kij baseballowy, ale fajnie. Auć. O i fajnie, no i kolegi już nie ma. No i super. Tutaj mamy następnego gościa. Tutaj już widzę, że tam już ruszyła policja. Wskazałem palcem na ekran, <laughs> nieważne, nie pytajcie się dlaczego, to było trochę głupie. Zombie tu jest, wow. No, nowość, prawda? Dawaj, bierz, bierz ziomka. O, zombie. Dobra. Reszta umiera. Jak to nie jest śmieszne? To jest najśmieszniejsza gra ever. O Jezu, na pół go przecięli. I to uderzeniem ręki. Kurde, moje Janusze umierają. I teraz F. Bang, bitch. Dawać dziada. Dobra, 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 dobra. Tam chyba ten robot policjant coś mówi, ale nie do końca słyszę co. Dobra, jak się rzucało tą bombą? To chyba był prawy przycisk myszy, nie? Tak mi się wydaje. Dobra. Idziemy. Jak się kicha? Kicha, <laughs> kicha! Co ja pierniczę? Jak się... Ten. O, fire in the hole, boom. Jak się... Gwiżdżę chciałem powiedzieć, ale no nie udało mi się tego powiedzieć. Dawać mózg! Pysznie! To jest w ogóle śmieszne, bo to jest taka właśnie typowa interpretacja hollywoodzka, jak się żywią zombiaki. To jest właśnie to wspaniałe, typu właśnie, że zombie jedzą mózgi i tak dalej, tak dalej, tak dalej, nie? Taka stara interpretacja, jak zombie się zachowywały. I w ogóle, i w szczególe. Dawaj, auć. Zaraz, co mi zrobisz? Spaucyfikujesz? Pomocy! Pomocy! Dawaj łapę. O, pysznie.
Nie trafiłem. Teraz trafiłem. Dobra, uwaga. No nic mu nie robię, ej. O, teraz lepiej. <laughs> Dawaj rączkę. Pyszna rączka. Parandaram, param, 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 param. Daradaram.
Kamizelka jest do bani.
No. Dostał w pysk, aż się normalnie zejszczał, coś mi się tak wydaje. Koledzy, moje Janusze, nadchodzimy. Tam jakieś... Teraz chwila, jak ja to? Ta, w tą stronę, dobra. To teraz tutaj chyba... Oderwano mnie, nie chcę upuszczać tej ręki, chcę na nich zagwizdać. Mogę na nich zagwizdać? Nie wiem, jak się gwizdże. Czy powinienem kliknąć te E, ale pokazuje mi, żebym upuścił rękę, a tego nie chcę robić. Boom! Hono tu. Dostałeś po pysku i co teraz? Fajnie, fajnie ci. O, a nie mogę. Chciałem użyć swojego pierda. Dobra. Oderwali mu rękę czy coś. O, ups. Przez przypadek cię popchnąłem, nie chciałem, przepraszam. Dobra, dobra. Jak się urywa... O właśnie, bo ja zapomniałem znowu tego to sprawdzić. Fun. Dobra, nieważne. Chciałem sprawdzić, jak się urywa rękę. Ale no już za późno. Pam param pariraram param pam pam. Janusze, powstać proszę z grobów, których tutaj w sumie nie macie. Zabić tego ziomka, bo denerwuje mnie jego istnienie w ogóle. Hono tu. Hono tu powiedziałem. No chodź tu. Nie uciekaj. Oh. Cudnie. Łap. Tak to się robi. Ty, zabiłem ich czy nie? Chyba tak. Ty mogę wsiąść do tego auta? To by było epickie. Nie, nie mogę, niestety. Chyba zbugowałem ich. No. No bardzo mi przykro. O! Proszę mnie nie strzelać, jestem niewinny. Dobra, sorry za cięcie. Musiałem zrobić cięcie na chwilkę. Ups, strzelają we mnie ciągle. Niezbyt przyjemnie. A ci tak... Mogę... Łotę! Okej. To ja im robię krzywdę. Okej. Mogę tu wsiąść?
Dobra, znowu musiałem zrobić cięcie, sorry. Ale nagle wszystkim się zachciało łazić po domu. Więc no. Nie wiem, jakim cudem ich zabiłem, ale ich zabiłem. Wyśmienicie, super, super cudownie. Nadal nie wiem, jak się używa tej ręki, jak się ją odrywa, żeby nią rzucić. Chciałem wiedzieć, jak to się robi, no. Nie mam zielonego pojęcia. Jak ktoś wie, niech mi powie, nie wiem, cokolwiek, come on. Enter, shift. Nie mam pojęcia. Mogę tu wsiąść? To było ciekawe. O, policjant. Auć. No, ciśnij. O, dawaj, dziada. Dawaj, dziada. No, o, teraz lepiej. O, teraz lepiej się czuję. Jak to wszystko nie tak? Dawać ich wszystkich. Sporo tych zębiaków, więc... Śmieszne jest to, że też w sensie te <laughs> zombiackie hemoroidy. Te zombie są zbyt słabe moim zdaniem. W sensie w porównaniu, jak ja jestem potężny, to oni są naprawdę słabiaki jakieś totalne. Dawać mi ich. Pyszny móżdżek.
To była moja ulubiona ręka. Brak mi!
Oh. Dobra, cudownie. Tam już ich też zjadł. O, to jest ta koleżanka. Czy powiesz mi, jak się urywa rękę, proszę? Może tutaj coś ciekawego? Jakiś easter eggi? Chyba nie. Mogę na nich gwizdnąć? O, mogłem. Come on, chcę gwizdnąć. O Jezu, nie mam zielonego pojęcia, jak to się robi. W sensie, no, robię tak, jak powiedzieć, że mam patrzeć na nich i kliknąć E. Ale to nie działa. A teraz mogę? Nie wiem, jak to się robi, to nieważne. Luj z tym. Że tak to ujmę. Cześć, koleżanko przewodniczko.
Zgadnij, kto to? To twoja stara przyjaciółka roboprzewodniczka. Siemasz. Zrobiło się tu dość gorąco, co? Wypadki potoczyły się w zgoła nieoczekiwanym kierunku. Pewnie czujesz, że tracisz głowę.
O, pamiętam to. Bum! No halo. I głowa mi odrasta, to jest świetne i też nawet z tym.
Nie musisz brać wszystkiego tak dosłownie.
O, sorry. Taki już jestem. I to jeszcze, kurde, odrasta mi razem z kapeluszem i fajką, nie? <laughs> To jest świetne. O Jezu, taka armia. Ta armia jest cudowna. Armia Januszy nadchodzi. <laughs> Przepraszam, przechodzę. Mogę tu przejść? O, hello.
O, dawać, cisnąć tych policjantów. O, pyszna główka. Mniam, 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 mniam. Przechodzę, przepraszam, przepraszam.
Ja ci pokażę za co.
Uwaga, uwaga, auć. To bolało troszkę, ociupinkę. Dawaj go. O, cudownie. A i tak w ogóle to bardzo dziękuję wszystkim za zostawienie lajka albo coś. To zawsze, zawsze poprawia uśmiech, życie mi poprawia i wszystko poprawia i jest cudownie, wspaniale. Dziękuję. Dziękuję za każdą aktywność oczywiście. Idziemy wszyscy. Hej, no czemu wszyscy nie idą? Chodźcie, wszyscy. What the? O no sorry, jednak nie wszyscy, idę samemu. Nara. Nie wiem, co się dzieje. O, hello. Widział mnie, czy nie? O, widział kogoś innego. Teram, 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 teram. Terarararam, bam. Te, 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 te. Welcome. O, wdupiam twoją żonę i wdupiam twoje dzieci. O, hello. O, zeżar mózg Boba. To już wiem.
Zaraz cię spacyfikuję.
Pewny jesteś, kolego. No dawaj go.
Ła, mój mózg!
O, tak, to jest najprzyjemniejsza część całego dnia. No, czy ktoś tutaj jeszcze coś? Coś, ktoś? Jak to się mówi? Hop. Pum. Ło, połamane nogi, ale wciąż żyje. Jesus, dużo was. Zabiłem ich? Nie, nie zabiłem. Rzuć to jeszcze raz. Dobrze, dawać. Cisnąć dziadów. Dziadów. Jeszcze żyją? Też żyją. O nie, mało mam życia. Szybko, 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 szybko. Podasz mi pomocną dłoń? Powiedział. Ja ci zaraz mogę podać pomocną dłoń. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź tu. Dobra. Nie tak jak chciałem, ale działa. Dawać gnoja. O dobra, poradzili sobie. Kurde, w ogóle zabili mi wszystkich. Damn it. O, jest znowu. Jak mam rzucić tą ręką? R to jest w ogóle bicie, nie? T, Y, U, I, O, P, L, K, J, H, H. H to jest ręka. No tak, hand. To ma sens jakiś. Pararim, param, param, tarim, pararam.
Nie jesteś moim władcą!
Aha, na nim nie mogę chyba usiąść. Tu, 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 tu. Dawać gnojka.
Bolało? Haha, bitch. Dawać gnoja. Przecież nie, ja go nie zastrzeliłem. Kto go zastrzelił? Dzwonię na policję? Bo... Okej, myślałem, że mogę go zabić, nie? Ale chyba nie. Okej, to... Chyba go właśnie zabiłem. Okej. Teraz już w końcu wiem, jak się używa ręki, prawda?
Bo mam takie dziwne wrażenie.
Chyba nie, kolego. Witam, panie władzo. Witam pana, mam nadzieję, że wszystko dobrze. O, hello. O Jezus. Ałaj. Ej, strzelił do ciebie, kolego, ej. Nie bolało cię to?
Uśmiech, proszę!
Dawaj go. Dobrze. O, zabawa.
To wszystko nie tak!
Dawaj, ciomka, dawaj, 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 dawaj.
Nie będzie.
Pewny jesteś? O, prosto w buziaczka. Dostał buziaczka i co? I nagle na potylicy mu się zrobiła dziura. O Jezus Maria, no nie. Łap. <laughs> Pękł. Nie no, koleg. O kurde, co za tańce jakieś tutaj. Bum. Dawać gnoja. Co ja tutaj robię jakieś kurde dziwne rzeczy. Masz pecha. Najwyżej umrzesz. Chodź tu. A wy też się nieudolni, tylko ja tak umiem, czy ja jestem lepszy od was po prostu. House of Wax. Mogę tu wejść? I don't think so. Dobra, poradzicie sobie, ja idę dalej, nie? Albo chyba muszę wam jednak pomóc. Chyba muszę wszystkich pozabijać, nie? Nie wiem, czy tak o tutaj chodzi, czy nie. A tam słyszę też ktoś strzela. No dobra, to idziemy tam. A tak! Szarża! Batman! Parararararara, para, rara, rara, rara Batman.
Cię na dobre!
Why? Ej, tak nie wolno. Boom! Cyk!
Jak teraz będę żonglować?
Nie będziesz. Najwyżej umrzesz. O, dziękuję bardzo. W ogóle fajne, że samo wyrwanie ręki zamienia go w zombie, nie? Znaczy w sensie to jest dziwne, ale fajne. Hello! O kurwa. Śmierć na miejscu przez powieszenie za twoją starą. No chodź tu. O, tak. Mózgi. Ja cię nie duszę, ja ci tylko odgryzłem właśnie łeb. Au.
Zrobiłem kalinka, kalinka. Auć. Kolego, proszę o spokój. I rączka! <laughs> O Jezu, ja tę grę tak bardzo lubię za jej brutalność. Dlaczego już w dzisiejszych czasach nie robią takich gier jak właśnie Stubbs the Zombies albo Postal? To były gry. A nie jakieś kurde family friendly szajs.
Kiedy zobaczysz Buzi Łuzi, najnowszą komedię waszego ulubionego komika Łuziego Cohena. Kiedy Łuzi dziedziczy gorzelnię, stare alkoholowe gagi, które wszyscy doskonale znamy, płyną strumieniami.
Buzi buzi? What the fuck?
Niczym szam...
Boom! Łuzi buzi buził. Come on here. Kolego. I łepek. Nie masz kówki. Haha. Jeden? No nie jeden, tak trochę już parę nastu nas tu może być. Dawać gnoja. Szybko łapać go, łapać go, łapać go, łapać go, łapać go. Łapać gnoja! Pomogę wam. A ja się powiedzieć gnojku?
Bardzo niezwykłe.
<laughs> W ogóle po co ta policja w tym mieście? Tu się dzieje rozpierdziel, totalny rozpierdziel, ta policja. O, to jest bardzo niezwykłe. Dobra, idziemy, Janusze. Wiecie co robić. Co jest? Auć, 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 auć. Kolego. Czy ten policjant w ogóle coś będzie robił? A tam ci zombie to co? Jak mam na nich zagwizdać, no? Oni sobie poszli po prostu, halo. O, było, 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 było. Ten w ogóle chyba ma padaczkę jakąś. No come on. No zagwiżdż! No nie mogę zagwiżdż. O Jezus. Wszystko muszę samemu robić. <laughs> Aż mi się przypomina film na YouTubie. Wszystko muszę samemu robić, debile pojebane. Na banana go masz, na banana. Allahu Akbar. Czekaj, czekaj. No, rzuć tym, no rzuć tym. Nic mu nie zrobiłem. Allahu Akbar. Nic mi nie jest, bo jestem zombiaczkiem. Łap moje flaki. Nic mu nie zrobiłem.
Jestem królem ulicy!
Aha, teraz będziesz mi chciał zarypać, tak? Idź pan w luj.
Jeszcze więcej!
Ah, pysznie. Uciekam, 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 uciekam. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Pomocy.
Przynajmniej nie trafiło w żadną część.
Jeez, on tak będzie teraz za mną łaził cały czas. Ałaj, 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 ałaj.
O, what? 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 Okej. Czy możecie już... A, rzuciłem już następnym, tak? No ups. Niedokładnie to chciałem zrobić. O, mogę tu wejść. Po co tu mogę wejść? A, żeby wejść na górę. No i chodź tu, frajerze. Niom. Masz coś do powiedzenia, kolego? Meniom. Dobra, dawać następnych. Jestem głodny. Czy najlepsze w tym momencie byłoby jednak opętanie jednego? Chyba, z tego co widzę. Rzucaj łapką. Hop. Łapka, fapka. O, tak.
Ja ci pokażę za
Dawać gnoja. Dobrze. Teraz możemy porozmawiać. Bez główki, bez problemu. No, przeładuj to szybciej, dobra. Kto? Biją się tam na dole? Nie zabij się, błagam. Dobra. Możesz wybuchnąć czy coś?
Trafiono mnie!
No wybuchnij! To nie chcę wybuchnąć. Auć.
Trzeba było zaczekać na zielone.
<laughs> Trzeba było zaczekać na zielone. Ciekawe, czy ta ręka się regeneruje sama, czy może muszę jednak jeść? Tak czy siak. Było ciekawie. Niestety, strzelając do nich nie zamieniam ich w zombie. Taki mały minus. Pererere. O kur... Łeb mu odpadł. O, kocham, kocham to. No ale teraz to już mnie mało chyba zagrażają, co? Tak mi się zdaje.
Może to ci się spodoba!
Bo dużo ich wystrzelałem. Dawać go. Niam! O nie!
Nie widziałem tu mózgożerstwa od 20 lat.
O tak.
Blizny nie będzie.
No zjedzcie go, a sam go zjem. Teraz jeszcze czekam, aż będzie, aż, nie wiem czy mówiłem, ale będzie remake Destroy All Humans, więc już się nie mogę doczekać, aż sobie też w tamto zagram. Mogę tu wejść? Wygląda, jakbym mógł, <clears throat> ale chyba nie mogę. Ten bez głowy w ogóle jest. Śmieszne.
Hello? O Jezu, następne. La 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 la. Pink! Ten się zażygał. To pierwszy raz widzę. Dawać gnoi. No. Dobrze. Rękę mu wyrwałem, dobra, może być. Cudownie. Możemy tędy iść, czy jak? O! O, świetnie.
Dołącz do nas! Na ramię broń! Walcz u boku nieregularnych oddziałów stanu kwakrów! Skopaliśmy dupę Hitlerowi! Skopiemy i czerwonym ożywieńcom! Kto jest ze mną?
Jesus. Skopaliśmy dupę Hitlerowi.
To nie świnia, to kaczka. A farmer na to. Nie mówiłem do ciebie.
Wow. Żart niezły.
Nie łapię!
To dlatego, że jesteś durny. Co to było?
Nie łapię, dlatego by coś głupi. Dobra, ale to zrobimy dopiero, zabijemy tych dziadów w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić tego lajka. I do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie za 2 dni, może, albo jak mi się będzie chciało. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. Żegna się z wami Rafał Zombie i do zobaczenia. Hej, hej.